Historia starożytnej Mezopotamii. Oczywiście teren starożytnej Mezopotamii to miejsce, gdzie rozpoczęło się tworzenie cywilizacji, społeczeństw i to właśnie z tamtych regionów, można powiedzieć, powstała nasza cywilizacja. To też region, gdzie zaczęły się przemiany, które doprowadziły do tego, że ludzie zaczęli uprawiać rolę, stali się rolnikami. Oczywiście rozwój rolnictwa, a tamte tereny były do tego doskonałe, czyli tereny pomiędzy rzekami Tygrys i Eufrat, spowodowały, że było więcej żywności. Więcej żywności to oczywiście więcej ludzi. A ponieważ ci ludzie dzięki temu rolnictwu, dzięki temu, ile ono zajmowało czasu, mieli też więcej, tak można powiedzieć, wolnego czasu, to też okres, kiedy zaczęły rozwijać się przeróżne rzemiosła, tworzyć się społeczności, rozwijała się religia i kultura. I właśnie Mezopotamia była tym regionem. Pamiętajmy, że Mezopotamia to nie jeden naród, nie jedna kultura, nie jedna cywilizacja, nawet nie jeden język czy religia. To obszar, gdzie przez te kilka tysięcy lat wiele rzeczy się zmieniało, ewoluowało, nowe ludy tam się dostawały. To wszystko było takim tyglem. Może właśnie dzięki temu ten rozwój był tam taki szybki, który cały czas się zmieniał. Do tych najważniejszych cywilizacji w tamtejszym obszarze należy zaliczyć cywilizację sumeryjską, akadyjską, asyryjską i babilońską. Oczywiście zajmijmy się najpierw tą najstarszą, czyli cywilizacją sumeryjską. Sumerowie była to cywilizacja, która powstała około 4000 lat przed naszą erą. To właśnie dzięki Sumerom powstało pismo klinowe. Ono powstało trochę ponad 3000 lat przed naszą erą. Dzięki temu nowemu wynalazkowi udało się po prostu przekazywać wiedzę, myśli kolejnym pokoleniom. To już nie było przekazywanie tylko ustne, ale coś o wiele, wiele lepszego. Pamiętajmy, że Sumerowie wykorzystywali pismo klinowe nie tylko do takich spraw urzędniczych, do zapisywania takich bardzo ważnych rzeczy. Oni wykorzystywali je też do pisania listów, do opowiadania historii. To był taki początek literatury i takie pokazanie, że to pismo ma bardzo ważne znaczenie. To również dzięki Sumerom mamy koło. To właśnie najprawdopodobniej oni byli twórcami, odkrywcami koła. Oczywiście Sumerowie handlowali też z innymi ludami, ponieważ ten teren Mezopotamii jest umiejscowiony pomiędzy innymi wielkimi cywilizacjami starożytnymi, czyli Egiptem, a cywilizacją Indusu, to dzięki temu ta cywilizacja jeszcze szybciej się rozwijała. Religia Sumerów była to religia politeistyczna, czyli po prostu wierzyli w wielu bogów. Świątynie były umiejscowione na ziguratach. Oczywiście zigurat przypomina troszkę egipskie piramidy, czy też inne piramidy z innych regionów świata, ale jest konstrukcją troszkę inną. Ale oni też już zaczęli budować monumentalne budowle. 3000 lat przed naszą erą to taki początek powolnej wymiany z Akadyjczykami, czyli mieszkańcami północnej Mezopotamii. To przenikanie doprowadziło w końcu około roku 2334 przed naszą erą do powstania Imperium Akadyjskiego. Pamiętajmy, że te wpływy nowych ludów, istniejących ludów na terenie Mezopotamii to nie był takie coś, że podbijamy, likwidujemy, mamy nowy lud. To było przenikanie jednego z drugim. I właśnie Imperium Akadyjskie, czyli właściwie połączenie Akadów z Sumerami i mieszkańców Lewantu, czyli jeszcze Syria i Libia, powstało. To zjednoczenie osiągnął Sargon Akadyjski. To imperium rozpadło się w roku 2154 przed naszą erą. Oczywiście te lata są szacunkowe, nie mamy dokładnych dat. I przez jakiś czas władza znowu była po stronie Sumerów. Później nastąpił okres ataków plemion koczowniczych, którzy zakończyli władzę Sumerów, choć ci nie zniknęli. Tylko tak jak wspomniałem, oni wymieszali się z tymi nowymi ludami, z tymi, które napłynęły. Te nowe ludy zaczęły przejmować wiedzę, kulturę, język, religię, dodając troszkę swojego. To coś jak Słowianie, jak my. Słowianie przesuwali się, łączyli z tymi plemionami miejscowymi, nie wybijali ich i to spowodowało, że odnieśliśmy tak duży sukces. Ale po Sumerach był okres takich wielu mniejszych państw, mocno ze sobą konkurujących, takich miast państw. Ale w końcu na południu wyklarowała się Babilonia, na północy natomiast Asyria. Zacznijmy od Asyrii, której nazwa pochodzi od miasta Aszszur. Powstała ona w północnej Mezopotamii i ona przez jakiś czas była niejako taką siłą wiodącą w tej północnej Mezopotamii. Pamiętajmy, że również ona miała okresy świetności i okresy upadku. I tak od drugiego do pierwszego tysiąca lat przed naszą erą było takich kilka okresów. Już nie będziemy się w to zagłębiać. Raz byli potężni, innym razem o wiele słabsi, ulegali na przykład wpływom zewnętrznym. Odrodzenie Asyrii nastąpiło w IX wieku przed naszą erą, kiedy to stała się potężnym imperium władającym nawet Egiptem. Ale w końcu w wyniku problemów wewnętrznych i zewnętrznych w roku 612-609 przed naszą erą Asyria upada. Natomiast na południu Mezopotamii powstała Babilonia. Była państwem miastem powstałym około 1894 roku przed naszą erą, ale dopiero znany chyba wszystkim Hammurabi Doprowadził Babilon do potęgi. Hammurabi władał w latach od 1795 do 1750 przed naszą erą. Oczywiście to też szacunki. Oczywiście to też okres wzrostu potęgi tej Babilonii. To też kodeks Hammurabiego napisany około 1754 roku przed naszą erą. Po 260 latach Babilonia zostaje podbita. Odradza się znowu, można powiedzieć, jako potęga po prawie 1000 lat i znowu staje się potęgą w latach od 626 do 539 roku przed naszą erą. Pamiętajmy, że i Asyria, i Sumerowie, i Babilonia to imperia, które na przykład 100-200 lat były potężne, później dochodziło do konfliktów wewnętrznych, czy też zagrożenia zewnętrznego i lekki upadek i później znowu tendencja wzrostowa. Jednak można powiedzieć, te miasta państwa cały czas trwały. Ale w roku 539 dochodzi do podboju Babilonii przez Cyrusa II Wielkiego, władcę Persji. I Persowie władali Babilonią aż do roku 335 przed naszą erą, kiedy to ten teren zostaje podbity przez Aleksandra Wielkiego. I do roku 312 przed naszą erą w Babilonii mamy okres helenistyczny i imperium Seleucydów, którzy władali od 312 do 141 roku przed naszą erą, czyli kolejny, można powiedzieć, państwo, imperium na terenie Mezopotamii. Po nim imperium Partów. Partowie przejmują władzę nad Babilonią i dzierżą tą władzę od roku 141 przed naszą erą aż do roku 224 już naszej ery. Chociaż z krótką przerwą, bo od 115 do 117 roku naszej ery nad Babilonią władzę dzierżył Rzym. Następnie po 224 roku powstaje Imperium Sasanidów, które włada tym obszarem do roku 652. I wtedy pojawiają się Arabowie. Oczywiście starożytna Mezopotamia to, można śmiało powiedzieć, setki państw, setki narodów, również setki bitew, władców, zmian. To był obszar, na którego terenie przez kilka tysięcy lat mieszały się przeróżne kultury, przeróżne narody i przeróżne spojrzenia, można powiedzieć, przez świat. To było takie, można powiedzieć, centrum, gdzie przewalało się to wszystko. Dopiero później, dopiero można powiedzieć od połowy pierwszego tysiąclecia przed naszą erą region ten stał się troszkę pomijalny, ponieważ powstały takie cywilizacje jak cywilizacja grecka, Persowie.
później Rzymianie i ten region i Babilonii, i północnej Mezopotamii troszkę jego znaczenie się zmniejszyło. Ale nie zapominajmy nigdy, że ta Mezopotamia jest czymś bardzo, bardzo ważnym w naszej historii, ponieważ bez tych zmian, bez tego, co tam się dokonało, można powiedzieć, tej cywilizacji współczesnej by nie było. Dziękuję za uwagę, zapraszam ponownie.